Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny temat, jakże bardzo ważny dla niejednego z Was lub niejednej z Was. Mianowicie dzisiaj zajmiemy się takim przełomowym tematem jak rozblokowaniem naszego nieszczęsnego ECU w motocyklach z Francji i z kilku innych krajów, gdzie zostały zblokowane na ECU i na króćcach, żeby mieć ograniczoną moc. Słuchajcie, fabrycznie te motocykle, powiedzmy z Francji, mają około 106 koni. Po rozblokowaniu jest możliwość powrotu do praktycznie fabrycznej mocy, czyli 146 koni, tak jak powinny mieć te motocykle. Przynajmniej w roczniku od 2.6 do 2.12. I dzisiaj pokażę Wam, na czym to wszystko polega, jak to zrobić. Pokażę wykresy z hamowni. Mam tutaj dwa wykresy, bardzo świeże, sprzed kilku dni. Także zaczynamy. Słuchajcie, każdy wie, jak prawie chyba każdy wie, <clears throat> pierwsza najważniejsza rzecz, nie będę już tego ściągał, rozblokowujemy króćce. One są zblokowane w około 30% i po rozblokowaniu tej króćcy moc wzrasta nam do około 130 koni. Ze zblokowanego silnika do około 106 koni, 106, 110. To jest taka blokada mechaniczna. Następnie musimy rozblokować ECU. Część z Was pewnie już była, część z Was pewnie myśli intensywnie, <clears throat> gdzie to odblokować, jak odblokować. Są firmy, które się tym zajmują, ale jak wiecie, koszty po prostu liczą sobie kosmiczne. Od minimum, jakie udało mi się znaleźć, 800 zł, do kosztów nawet i 1400-1500 zł. Także słuchajcie, no są to ogromne koszty, ogromne wydatki, na które, no, powiedzmy sobie szczerze, nie każdego stać lub nie każdy jest w stanie wydać tyle pieniędzy na to, żeby to sobie zrobić. Dzisiaj pokażę Wam za darmo, jak każdy może to zrobić w swoim garażu. W motocyklu, tak jak mówiłem wcześniej, od 2006 roku do 2012, czyli drugiej generacji Yamaha FJR 1300. Słuchajcie, dostajemy się do ECU. Pomogę sobie tutaj troszkę oświetlę. ECU to jest komputer w naszym motocyklu. I teraz tak. <clears throat> ECU mamy tutaj filtr powietrza, obok jest ECU. I jak widzicie, jak się dobrze przyjrzycie, tutaj jest przewód. Mamy tutaj przewód biało-czerwony. Biało-czerwony, numer 39. Tutaj na ECU mamy oznaczenia. Proszę, widać? Nie chcę zapać ostrości, jest. Jest, jak sobie no, złapię czy nie? Jest 40. Na pinie numer 39, czyli tutaj od dołu z prawej strony wychodzi biało-czerwony albo czerwono-biały przewód. Wystarczy ten przewód przeciąć, zaizolować ten, który wchodzi w tą wiązkę, a przewód, który wchodzi do ECU, podajemy do masy, do dodatkowej masy. Ja sobie zapiąłem to w tą kostkę tutaj. Wchodzą do tego takie czarne kable z siwym, bo tutaj jest stała masa i tym przewodem sobie podłączyłem taki króciutki przewód do tego czerwonego. Jak widzicie, tutaj jest akurat już pod koszulką termokurczliwą, wszystko ładnie zrobione. Ten przewód biało-czerwony lub czerwono-biały. Podłączamy sobie, puszczamy go sobie tutaj ładnie, zaizolujemy. Dodatkową masę, gdzie tam sobie podacie tą masę, to już należy do Was, bo tutaj w ECU tak samo jest od góry czarny przewód z białym, to też jest masa. Także można albo zblokować z przewodem, który wchodzi do ECU, albo z dodatkową jakąś masą. To już kwestię zostawię Wam, gdzie to zrobić. Słuchajcie, potwierdzona informacja jest w 100% z tego względu, że zrobił to ktoś, jak to się mówi, jeżeli nie potrafisz czegoś zrobić, trzeba poprosić o to człowieka, który o tym nie wie, że nie da się czegoś zrobić. Przyjdzie i to zrobi. I tym człowiekiem właśnie był Paweł, którego miałem przyjemność poznać osobiście z okolic Lublina, którego pozdrawiam serdecznie z tego miejsca i dzięki jego uprzejmości mamy właśnie te wydruki. Słuchajcie, wydruki dokładnie z 23 styczeń 2020. Yamaha. <clears throat> Zobaczcie. Pierwszy wykres zrobiony jest z rozblokowanymi króćcami tylko. Mamy około 130 koni. Same rozblokowane króćce. Przepraszam Was za jakość, tak mi się jakoś wydrukowało, ale też miałem słabą jakość zdjęcia. Dlatego tak się to też wydrukowało. A drugi wykres mamy po dodaniu dodatkowej masy właśnie do tego biało-czerwonego przewodu. Zobaczcie.
Moc wzrasta do 140 koni. Tutaj Wam zaraz pokażę. Proszę bardzo. Czyli mamy tak, to jest podane w kilowatach, przepraszam. Pierwszy test 98 kW czy 6, 96. A tutaj mamy 107 kW, czyli 145,5 konia. Tutaj mamy w newtonometrach. Za pierwszym pomiarem 137 Nm, 140 Nm po podaniu dodatkowej masy do tego czerwonego przewodu. Zobaczcie sobie, prędkość maksymalna z 247 wzrosła do 253. Przełożenie 57. No i tutaj już nie ma nic ciekawego. Słuchajcie, tutaj mam troszkę lepszy wydruk. Tą górę, jeżeli chodzi. <clears throat> Zobaczcie. Tutaj mamy troszkę może wyraźniej. Pierwszy pomiar 131 Nm. A drugi pomiar, właściwie tu jest test nawet trzeci. 140,4 Nm przy 6821 obrotów. 107 kW, czyli tak jak mówiłem, to wychodzi w przeliczeniu 145 i prawie że pół konia. Czyli mamy praktycznie moc fabryczną, bo tutaj też trzeba sobie wziąć pod uwagę to, że może być jakiś drobny błąd pomiarowy. Macie tutaj datę 2020 01 23. Także proszę bardzo. Pewnie nie jedna firma będzie niezadowolona z tych wyników i z tego, że można będzie sobie zrobić to w domu, a nie płacić u kogoś naprawdę ogromne pieniądze. Także słuchajcie, klient Paweł, tak jak mówię, nie będę podawał nazwiska, jeżeli będzie chciał, to sam to zrobi. Bardzo dobry zresztą mechanik, blacharz, elektryk z okolic Lublina. Jeżeli byście potrzebowali kogoś takiego, to zachęcam do kontaktu. <laughs> Paweł, trochę reklamy, nie zaszkodzi. Yamaha FJR 1300 <clears throat> i tak to wygląda. Słuchajcie, naprawdę bardzo prosta robota. Wiele było kontrowersji na ten temat. Wiele było pisane. Niestety każdy bał się tego zrobić. Nikt tak w sumie nie wiedział, czy ten sposób zadziała, czy nie. Ten sposób odblokowania dość dawno już widziałem gdzieś tam w internetach, na zagranicznych stronach internetowych. No niestety nikt tego nie mógł w żaden sposób, powiedzmy, potwierdzić. No, tak jak widzicie, macie tutaj wydruki z hamowni. Jeszcze raz pokażę ten wykres.
Macie wydruki z hamowni. Wszystko jest ok. Silnik jak najbardziej w 100% pracuje bardzo dobrze. Nic się nie robi po tym. Silnik wraca do <clears throat> takiej wartości i takiej mocy, jak powinien być fabrycznie. Także dzięki jeszcze raz bardzo, Paweł, za udostępnienie tych materiałów, tych wykresów z hamowni. Dzięki, że poświęciłeś swoje pieniądze na to, żeby zrobić ten test, żeby shamować swój motocykl. Teraz przynajmniej wszyscy wiemy, że ten sposób działa na pewno. Mamy to potwierdzone w 100%. Także gdybyście nie potrafili tego sami ogarnąć, zapraszam oczywiście do kontaktu. Bardzo chętnie pomogę, bardzo chętnie pewnie pomoże również Paweł. Podpowiem co, gdzie, jak. Słuchajcie, wiem, że w pierwszych modelach tak samo 2001, 2005 również były też zablokowane. Wiem, że sporo egzemplarzy z tamtych lat były niepoblokowane albo poblokowane tylko i wyłącznie na króćcach, na kolektorze z sącem. Także jeżeli widzicie, że motocykl jest nadal słaby, najlepiej sprawdzić to na hamowni. No koszt nie jest jakiś kosmicznie duży, w granicach powiedzmy około, tak jak tutaj u mnie w okolicy, czy u Pawła w okolicy Lublina, około 100 zł taki test hamowni, na hamowni. I warto przekonać się samemu. <clears throat> Ja już to zrobiłem, jak widzicie, nie mam zbiornika, nie mam na razie jeszcze plastików, nie mam jak jechać, ale oczywiście czekam tylko na wiosnę. Jak będę miał poskładane wszystko, pierwszy cieplejszy dzień, umawiam się na hamownię, jadę i również schamuję ten motocykl. Sposób raczej pewny, jeżeli boicie się tego zrobić. Oczywiście muszę to powiedzieć, no nikt nie może wziąć za to odpowiedzialności. Jeżeli uszkodzicie coś u siebie, uszkodzicie komputer, coś tam źle zrobicie, no musicie wziąć pod uwagę to, że bierzecie to na własne bary, także robicie to na własne ryzyko. Jak widzicie, ja to mam zrobione. <clears throat> Nie tylko ja, kilka osób już zrobiło również, z tego co mi wiadomo. Także polecam Wam ten sposób, bo to jest szybka i tania metoda do przywrócenia motocykla do stanu fabrycznego, fabrycznej mocy. W razie jakichkolwiek pytań, tak jak mówiłem, bardzo proszę o kontakt. Wiecie, gdzie mnie szukać. Może odezwie się Paweł, którego też możecie zapytać o różne szczegóły. On osobiście był na tej hamowni, osobiście robił, hamował ten motocykl. Także na koniec pokażę Wam jeszcze te wydruki. I działajcie, słuchajcie, działajcie, bawcie się dobrze tą mocą, wykorzystajcie ją odpowiednio. Mam nadzieję, że pomogłem rozwiązać wszelkie wątpliwości. Jeżeli ktoś nadal myślał nad tym, czy to zrobić, czy nie.
I róbcie to wszystko z głową, odpowiedzialnie, robicie to na własną odpowiedzialność. To co? Mam nadzieję, że w jakiś sposób udało się pomóc i rozwiać te wątpliwości. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli Wam się podobał film lub podobały moje filmy, łapka w górę, może subskrypcja. Będzie mi bardzo miło, będzie to motywacja oczywiście do nagrywania kolejnych filmów. A ja muszę się pochwalić, że już niebawem odbieram moje plastiki. Prawie są już gotowe, polakierowane. Kolorek jest naprawdę mega, widziałem już na żywo, jak to wygląda. Także za niedługo będziemy go składać. Dzięki bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, powodzenia w przerobieniu waszych motocykli. Lewa w górę. Trzymajcie się, hej.